No niestety dzisiaj deszczowy dzień i na razie się nie poprawi. Mrzawka taka leci, ale no nie da się nigdzie chodzić w góry czy coś, bo jest naprawdę lipa. Powiem wam. Ale ludzi na Krupówkach trochę wyszło, bo teraz taka mrzawka leci. Wcześniej lało dosyć intensywnie, ale jest bardzo zimno, trzynaście stopni. trzynaście stopni mi pokazywało w aucie. Także, kurde, słaba pogoda się zrobiła. Niestety, niestety, no nie? Co zrobimy? Pogoda jest jaka jest i nic jej nie zmieni na ten moment. Powiem wam jedną rzecz, że potrzebuję kupić rurkę do siodełka w rowerze i w Zakopanem nie ma sklepu. Po prostu z częściami do rowerów. Masakra. No się sobie zobaczę, ile tych ludzi na Krupówkach, ale coś jest, no. Coś jest, delikatnie chodzą. Taki krótki vlog będzie. Nie ma za bardzo pogody. To nawet gór wam dzisiaj nie pokażę, bo nie widać. Wszystko siedzi. Ta mgła, ten deszcz to siadło na Gubałówkę i w ogóle taka mrzawka leci od samego rana. Nie leje tak intensywnie, że się chodzić nie da, ale trzeba mieć pelerynę. Trzeba mieć pelerynę, parasol, ale dobrze, że też tak intensywnie nie leje. Wczoraj lało, przedwczoraj lało, na razie mamy trzy dni deszczowe takie. Trzy dni deszczowe, ale zapowiadałem, że od wtorku, chyba od piątego ma być pogoda i patrzyłem, to reszta słońce po dwadzieścia pięć dwadzieścia sześć stopni. Teraz są, chyba księżyc się skończył i, i teraz są przemiany, także no niestety zawsze pada, jak jest taki okres. Te dwa, trzy dni, no dzisiaj trzeci dzień, jutro czwarty, jeszcze poniedziałek ma coś pokropić, a reszta od, od wtorku ma być dobrze, także trzeba myśleć pozytywnie, że się poprawi.
Jasiu, leci ci. No ale nie można tak.
Araby lubią deszcz, to dla nich ta frajda. Jakby Arabów nie było i zagranicznych, no to mało by było ludzi. Ale słuchajcie, powiem wam tylko tyle, że mówili, że jak będzie, oni teraz będą rządzić, to będzie wszystko taniej, benzyna będzie taniej, wszystko będzie taniej. To nie wiem, czemu ludzie narzekają, że jest drogo. Jak przecież obiecywali, że będzie taniej. No i co? No i jak zawsze na obietnicach się skończyło, no nie? <laughs> Tyle wam powiem. Ludzie narzekają, że drogo. To wszędzie jest drogo. W Gdańsku jest drogo. Nad morzem, w Krakowie, w Warszawie. Wszędzie. Nic nie poradzimy. Rządzi ten, kto ma ropę. Kto ma energię dzisiaj. Takie czasy nastały, no nie? Że energia będzie bardzo droga, konsumpcja jest duża energii, no i oni to wyczuli i teraz sobie będą dyktować nam warunki.
Spływ Dunajcem, wycieczki jednodniowe.
Jak jest drogo, to musicie myśleć tak, żeby zarabiać więcej. Nic na to nie poradzę. Zawsze można zmienić pracę. Ważne, żeby nie wyjeżdżać z Polski. Tu macie Muzeum Tatrzańskie. Tyle na dziś. Deszczowy dzionek. Jak się coś wypogodzi, to wam nagram jeszcze tą kolejkę na Kasprowy. Taki mam plan. Może się uda, może nie. Nie wiem. Zobaczymy, jak będzie. Ale jeszcze coś się postaram nagrać w te wakacje.
To jest nowy styl góralski, jakbyście chcieli wiedzieć. A taki był stary. Ten stary fajniejszy, no nie? <laughs> Nie no, żartuję. No to tyle. Subskrybujcie kanał, dajcie łapkę w górę. Hej. Idę zobaczyć do góry. Tutaj jakaś sala zabaw tam u góry jest. To wam nagram, a tu jest home menu. Nawet nie wiedziałem, że tu jest. Bajer, co nie? O i tu macie salę zabaw dla dzieci u góry, jakby ktoś był. Leje. Takie ceny są. Także zawsze coś gdzie porobić, nawet jak leje. Tutaj dzieciaki się bawią, grają sobie, o. Jakieś mają takie różne tunele do chodzenia.
Co to za psa?
Na chwilę przestało, ale, ale myślę, że za chwilę z powrotem zacznie padać, bo to wszystko wisi, wisi w powietrzu, taka mrzawka jeszcze leci delikatna. Tu macie słynny hotel Gromada. A tu jest poczta. Jakby ktoś szukał, to w połowie Krupówek jest. A ja idę do sklepu. Myślałem, żeby live'a zrobić. A może zrobię live'a. Zobaczę. Ale wiatr się rusza, jeszcze będzie lało. Niestety będzie lało, powiem wam. To nie jest koniec tego deszczu. A wiem, to sobota jest. To dzisiaj wymiana ludzi, może być więcej ludzi, ale jeszcze nie wiem do końca, czy, czy ten sierpień będzie więcej ludzi. Zależy wszystko od pogody. Jak będzie padać, to wiadomo, że wybiorą inne kierunki. Ja bym tu nie przyjechał, jak pada. Co tu robić? Chodzić po tych knajpach?
No. Idę wypić kawę. Oczywiście gdzie? W Maku. Najlepsza kawa w Maku. I resztę do domu. Już dzisiaj nigdzie nie jadę. A tu naprzeciwko Maka macie taką uliczkę ze sklepami. W bok się idzie. I są różne sklepy, jakby ktoś coś szukał, to idzie to coś taniej kupić, wiadomo. Ale generalnie ceny na Krupówkach są wywindowane, to lepiej, lepiej się zatrzymać w Nowym Targu, jak chcecie jakieś ciuchy kupić albo coś. Tam jest duża galeria Stopiaka. Muszę wam kiedy nagrać Stopiaka. No i, i to jest dwadzieścia kilometrów stąd, a, a normalne sklepy są i normalne ceny. Tutaj wszystko pod turystę, to powiem wam, że ja tu rzadko co kupuję. Chyba że w Intersporcie czasami coś na przecenie. Patrzcie się, wszyscy chodzą ubrani jak w kurtkach, jak w zimie. Po prostu jest bardzo zimno, trzynaście stopni. I tu wychodzicie na alejach. Aleje trzeciego maja, tu macie parking, jakby ktoś chciał zaparkować. pięć złotych za godzinę tutaj jest. Eee, nie jestem pewien, ale w weekendy jest chyba za darmo. Dobra, wracamy.
No, no a ona wie, że to za granicą? Jezu, dobry.
No już. No i patrzcie na to, byłem teraz w Żabce. Patrzcie, jak słońce wyszło. Coś niesamowitego. A miało już dziś nie świecić. Przestało padać. Gubałówka.
No to kolekcjonerski.
Ale dzisiaj powiem wam, że jestem w szoku, że to słońce wyszło. Przestało padać, jest dobrze, a będzie jeszcze lepiej.